Czy zdarza ci się czasem zastanawiać, dlaczego mimo że wszystko w porządku w twoim życiu, ciągle czujesz się smutny, zmęczony i pozbawiony radości? Dlaczego inni mówią, że jesteś zabawny i towarzyski, a ty wewnętrznie czujesz pustkę? Dlaczego twoje uśmiechy wydają się wyuczone, a nie autentyczne? To może być dystymia, tak zwana depresja wysoko funkcjonująca. Dystymia to przewlekłe zaburzenie nastroju, które dotyka około 1,6% populacji. W przeciwieństwie do klasycznej depresji, objawy są bardziej subtelne, ale trwają znacznie dłużej, co najmniej 2 lata. Dystymia to uśmiechnięta twarz depresji. Osoby z dystymią często uczestniczą w wydarzeniach społecznych, pracują, nawiązują relacje. Ale ich uśmiechy to wyuczone, społecznie akceptowane gesty, a nie autentyczna radość. Typowe objawy dystymii to przewlekły smutek i brak radości z życia, uczucie wewnętrznej pustki i bezsensu, problemy z koncentracją i podejmowaniem decyzji, zmęczenie i brak energii, zaburzenia snu i apetytu, niska samoocena i pesymistyczne myślenie, wycofywanie się z kontaktów społecznych. Najważniejsze, dystymia często pozostaje nierozpoznana przez lata. Otoczenie nie zauważa problemu, bo objawy są subtelne. Osoba z dystymią stopniowo odsuwa się od znajomych, ma trudności w pracy, ale wszyscy myślą, że to po prostu taki charakter lub przepracowanie. Dlaczego warto szukać pomocy? Bez leczenia dystymia może trwać bardzo długo i znacząco obniżać jakość funkcjonowania. Może też przejść w pełną depresję. Jeśli rozpoznajesz siebie w tych objawach, nie bagatelizuj tego. W Kopalni Pozytywnej Zmiany oferujemy wsparcie i profesjonalną pomoc.